Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny z cyklu materiałów na temat powstającego Pojezierza Olkuskiego. Na dawnym terenie pokopalnianym tworzą się nowe jeziora, które już teraz sprawiają, że krajobraz staje się niezwykle malowniczy. Jednak powstawanie pojezierza to nie wyłącznie dobre wiadomości. Zalana została już obwodnica Bolesławia. Tworzy się wiele zapadlisk, a ostatnio media obiegły informacje o tym, że nowe pojezierze może zagrozić linii kolejowej. W tym celu rozpoczęto umacnianie skarpy nowego jeziora, a tym samym zabezpieczenie linii kolejowej przed jej zniszczeniem. Jak wygląda więc powstawanie pojezierza oraz co się dzieje wokół niego? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu olkusznaszemiasto.pl pod tytułem Aż ciężko uwierzyć, że Pojezierze Olkuskie aż tak się rozrosło. Tak obecnie wygląda największe zalewisko w powiecie olkuskim, autorstwa pana Pawła Mocnego. Oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Jezioro na obwodnicy Bolesławia. Zapadliska w jezdni to już nie największy problem, autorstwa pana Dariusza Jędrzejewskiego. Tematy przyrodnicze są niezwykle ciekawe, a powstających nowych jezior w sposób w pewnym sensie naturalny nie obserwujemy często. Dlatego Pojezierze Olkuskie powoduje ogromną ciekawość i przyciąga uwagę. Świadczy o tym niewątpliwie strona na Facebooku Olkusz TV, którą codziennie przeglądają tysiące ludzi i z wielką uwagą śledzą najnowsze wieści na temat nowo powstających jezior. W poprzednich dwóch materiałach przedstawiłem historię regionu oraz kopalni na tym regionie. Dlatego dzisiaj ominę tę część materiału i przejdę od razu do nowo powstających jezior. Jeżeli chcecie poznać historię kopalni na tym terenie, to zapraszam do obejrzenia poprzednich materiałów. Parę lat temu, po wygaszeniu ostatnich kopalń na ziemi olkuskiej, zaledwie 35 km od Katowic, zaczęły powstawać nowe jeziora. Lustro wody podnosi się tam aż o blisko pół metra miesięcznie. Za pewien początek tworzenia się nowych jezior uznaje się rok 2023, kiedy to w dawnej kopalni piasku przyosadowej w Bolesławiu zaczęło powstawać tak zwane Pojezierze Olkuskie. Początkowo tworzyły się małe zalewiska na pokrytym śniegiem dnie byłej odkrywki. Podobnie było po roztopach. Pojezierze nadal nie przypominało zbiornika, ale widoczne już miesiąc wcześniej kałuże były dużo większe. Najwięcej wody zbierało się przy południowej części dawnej piaskowni. Jak dalej informuje portal gazetakrakowska.pl. Już w kwietniu kałuża rozrosła się do tego stopnia, że zbiornik przy Osadowej w Bolesławiu można było nazwać pełnoprawnym zalewiskiem. Nie bardzo przypominało ono jednak tego, co można zobaczyć tam obecnie.
Wówczas woda ledwo sięgała drzew posadzonych w ramach rekultywacji terenu i była bardzo płytka. W okresie od kwietnia do listopada 2023 roku poziom wody systematycznie się podnosił. Pod koniec ubiegłego roku woda wypełniała już całą piaszczystą część starej kopalni. W grudniu powstało tam pierwsze osuwisko. Jak dalej czytamy w źródle. W lutym 2024 roku woda zaczęła wdzierać się do posadzonego w ramach rekultywacji terenu lasu. W kolejnych miesiącach woda podniosła się do tego stopnia, że pochłonęła charakterystyczny cypel. Pod wodą znalazła się także ścieżka, którą jeszcze niedawno spacerowali łamiący zakaz wstępu śmiałkowie. Jednak obecny teren pojezierza jest niebezpieczny i wysoce prawdopodobne jest to, że na razie woda nie nadaje się do kąpieli. Jak donosi portal gazetakrakowska.pl. Teren, na którym powstało osuwisko, jest terenem Nadleśnictwa Olkusz. Instytucja już na początku 2023 roku oznakowała cały teren tablicami, które informowały o obowiązujących tam zakazach wstępu i kąpieli. Mimo że zbiornik wygląda bezpiecznie, to wcale taki nie jest. Na terenie dawnej piaskowni zachodzi bowiem erozja, w efekcie której skarpy obrywają się do wody. Pierwsze osuwisko powstało tam w grudniu ubiegłego roku. W sierpniu z kolei prawie cały zachodni brzeg Pojezierza runął do wody. Do bardzo ciekawego zdarzenia doszło już w 2025 roku, kiedy to podnosząca się woda ze zbiorników zalała drogę ekspresową. Jak informuje portal olkusznaszemiasto.pl. Stało się to, czego mieszkańcy powiatu olkuskiego spodziewali się od dawna. Fragment obwodnicy Bolesławia znalazł się pod wodą. To efekt podnoszenia się poziomu wody w zalewisku, które od kilku miesięcy tworzyło się tuż przy drodze. Powstający zbiornik już teraz ma około 2 metry głębokości i ciągle rośnie. Dalsze podnoszenie się wody sprawi, że jeszcze większa część drogi znajdzie się pod wodą. Obecnie woda zalała już nawet bariery ochronne na drodze. Woda w jeziorach cały czas się podnosi, a ludzie odpowiedzialni kontrolują sytuację. Warto dodać, że dotąd ziemia w okolicach Olkusza zapadła się w około 150 miejscach. Na szczęście, w przeciwieństwie do górnośląskiego górnictwa, wydobycie w tym rejonie odbywało się głównie na terenach niezabudowanych. Niestety, jak informuje portal olkusznaszemiasto.pl, leje mogą powstawać także pod domami oraz na posesjach. W ubiegłym roku do co najmniej jednego domu dostarczone zostało pismo od Zakładów Górniczo-Hutniczych Bolesław, w którym przedstawiciele spółki poinformowali, że pod budynkiem znajdują się historyczne wyrobiska. Warto przypomnieć, że na terenie gminy prowadzone są badania, które pozwolą stworzyć mapy, na których zostaną zaznaczone zapadliska i tereny zagrożone ich powstawaniem. Z niektórych powstających zbiorników wydobywają się charakterystyczne bąble, które świadczą o wydobywaniu się gazów z dna powstających jezior. Parę dni temu strona na Facebooku Olkusz TV Donosiła, że rozpoczęło się umacnianie skarpy powstającego jeziora, które znajduje się blisko linii kolejowej. Celem jest zabezpieczenie brzegów jeziora przed dalszą degradacją, aby nie doszło do zniszczenia linii kolejowej. W ostatnich dniach też, jak informuje portal olkusznaszemiasto.pl, wody ciągle przybywa. Dwa zbiorniki, które tworzyły się we wschodniej i zachodniej części piaskowni, już się połączyły. Woda pochłonęła nie tylko drzewa, które zostały tam posadzone w ramach rekultywacji terenu, ale także ścieżki, którymi jeszcze niedawno spacerowali śmiałkowie łamiący zakaz wstępu. Pod wodą są też piaszczyste części skarp, które niektórym służyły jako plaże. Najprawdopodobniej zbiorniki jeszcze długo będą niedostępne dla turystów. Choć w dłuższej przyszłości być może stan ten się zmieni. Sytuacja z powiększaniem się jezior może się skończyć i dojdzie do stabilizacji regionu. Wtedy po przeprowadzeniu badań jakości wody, stabilności gruntów, teren ten może zostać dopuszczony do rekreacji, a wtedy będzie to ogromna szansa dla regionu olkuskiego, ponieważ niewątpliwie przyciągnąć to może całą rzeszę turystów i osób ciekawych świata. Jednak możliwe, że aby zagospodarować teren na potrzeby rekreacji, trzeba będzie osuszyć część terenu, za pomocą na przykład odbudowy wiekowych sztolni, które naturalnie odwadniały historyczne kopalnie. Zobaczymy, jak to dalej będzie przebiegało. Jestem ciekawy waszej opinii na ten temat. Śledzicie powstawanie Pojezierza Olkuskiego? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału oraz do kontaktu ze mną za pomocą adresu e-mail umieszczonego w opisie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.